Witam Państwa na dzisiejszym odcinku.
Cześć.
W dzisiejszym odcinku prawdopodobnie będziemy kończyć dwójkę.
Nie.
Może?
Może.
Może.
Może. Pozdrawiamy tatę tego pana.
Tak, pozdrawiam cię, tata, wiem, że chciałeś pozdrowienia, więc masz tutaj. Pozdrawiam. A tak więc zostawcie suba. Macie tam suba na tym młotku. Zostawcie dzwona, lajka i moglibyście zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dobra, ja już was zapraszam do odcinka.
To jest cicho, to jest głośno.
Prawda. Dobra. Tak więc tak wygląda ta hopa na razie. Przestań w to pukać. Jakbyśmy się wzięli do roboty większej, no to byśmy mogli to dzisiaj zrobić. Ale nie wiemy, czy skończymy to dzisiaj. Na razie jesteśmy tutaj we dwójkę. Olek dojedzie, a Gabryś nie wiem, czy dojedzie. <laughs> Gabryś śpi dzisiaj. Nadal jest glina, chociaż nie padało dzisiaj chyba. A padało w nocy, ale no glina dalej jest. Czekamy, aż się trochę ociepli, żeby można było coś tutaj, być może się nie ociepli, dokładnie tak. Chociaż fajnie by było, bo tak to glina jest i po prostu nie da się skakać po pierwsze, jak tu jest wyryta ziemia. Proszę zobaczyć, jak tu jest wyryta ziemia przez nas. Po prostu jak się jedzie, to się ryje. Dlatego lepiej, żeby w końcu to przeschło i żeby było już dobrze. Tutaj nowa technologia.
Ja po prostu muszę odmierzyć, gdzie to wbić.
Igor odmierza. Ojej. Tak się właśnie odmierza. Bije się młotkiem w miejsce, gdzie chcesz odmierzyć.
Co zrobić? Tak wejść na to. Nawet usiąść na to. Tak bardziej tutaj. Się trzymało. Patrz, taka technologia.
Udało mu się.
Oho, trzyma się. Teraz tutaj wbiję i to nadmiar utnę.
Tak. Wbity. Nadmiar utniesz, dobrze.
I tutaj wypełnię całe tymi, żeby później miało to podstawę.
Dobrze, więc tak to wygląda.
Po wbiciu trzech wygląda to tak. Jeszcze będzie...
Ja będę robił w takich szparach, może trochę mniejszych. Po prostu nie było całe, bo...
No, trochę mniejsze szpary powinny być. Jeszcze tu na środek się tak wbije i tak...
No tak jeszcze tutaj, w środku. To nie było to całkiem przy sobie, bo tak coś nie wypadnie, takie...
No. Tak wyglądają ręce Igora po pocięciu na kawałeczki takich patyczków. Uwaga.
Się rękawiczki nosi, zapomniałem o nich.
No, rękawiczek nie wziąłeś.
No to się druga jest. Jo, brudna cała.
Tak wygląda, jak ktoś chce zjechać z dropa. Tu jest miliard takich różnych badyli, które se leżą po prostu i można to wszystko pozbierać. Wszystkie są zwykle spróchniałe, no ale leżą, to jest git. Przyjechał pan Olek. Witamy pana Olka.
Siema.
Cześć.
Siema.
Witam, witam. Dobra. Mamy już powbijane wszystko. Dobrze to wygląda.
W miarę.
W miarę.
Dobra, holo.
Niektóre gałęzie było trudno przygwoździć, no bo się rozpadały od tej próchniałości, ale bardzo dobrze. <laughs> Okej, przed chwilą nagrywał Igor, ale nie nagrał, bo nie włączył nawet nagrywania.
Chyba. Ale zobacz.
Nie nagrywał.
Kurde.
<laughs> Jak wpadł do dziury.
Ej, to kto powie? O, jak dużo nabrałem.
Eno, peno!
Już do przodu to pchaj, nie?
Peno, ciao, ciao.
No!
Pięknie.
O, prawie się wywaliłem. Już do przodu dosypać. No weź to wywal, to jest mech.
No.
Co ten, kto miał pomysł, żeby ten mech wrąbać?
Ja.
Ja.
W ogóle śmieszna sytuacja się przed chwilą zdarzyła. Przepraszam, że mówię tak cicho, ale no, muszę być trochę cicho. <laughs> Igor poszedł. Ogólnie to przed chwilą jakiś pan tutaj przejeżdżał obok na krosie i przejeżdżał dosłownie obok nas i nas nie widział.
Mów głośno, on nas i tak nie słyszy. On i tak nas nie słyszy, to nie jest To nie jest mózgu.
Muszę wam powiedzieć, że no nieźle. Igor poszedł zobaczyć, kto to tam jeździ.
Dobra, więc okej, wywaliłeś. Weź to ponieś. Dobra, więc może sobie zagramy jeszcze w tym odcinku w Randonautikę, zobaczymy. Jeden punkt wygenerujemy i zobaczymy, do czego nas zaprowadzi. Może znajdziemy coś ciekawego. Musimy coś znaleźć ciekawego. No, znalazło nam miejsce.
Ja również.
Po prostu i to jest, zobaczymy gdzie. Dobra, słuchajcie, ogólnie mamy dylemat, czy mamy tam pójść, no bo wskazało nam tamto miejsce, ale no co mam przybliżać?
Leciutko, stary. Przybliż.
Mamy dylemat, czy tam iść, czy nie.
Mamy dylemat, czy tam iść, czy nie, no bo tak jakby nigdy tam nie było żadnego zwierzęcia, nigdy, bo każde zwierzęcia się bały, bo tu były jakieś roboty zawsze.
Bo tam coś stoi.
A nagle jak my mamy tam pójść, to tam siedzi jakieś zwierzę i się patrzy na nas, dosłownie. Ale tam jest takie czarne, normalnie jakby był jakiś duży pies.
Taka plamka.
Po prostu... No i nie wiemy, co zrobić. I z jednej strony nie chce się tam iść. Z drugiej strony jest creepy trochę.
Ja nie lubię takich rzeczy. Wolę kopać hopy.
No wolisz kopać hopy.
Wolę kopać hopy, ale ja lubię sobie takie rzeczy czasami zrobić. I najlepsze jest to, że on tam cały czas stoi. Lecimy? Lecimy.
Lecimy?
Lecimy.
Lecimy. Dobrze, moi drodzy, ogólnie montuję ten filmik teraz, ale chciałem wam tylko powiedzieć, że w następnym odcinku pójdziemy na tamtą miejscówę, żeby było takie trochę, można powiedzieć, oddzielenie. Zobaczymy, ale powiem wam, że no, ciekawie było, ciekawie. No to chyba już będzie koniec odcinka. Nie zapomnijcie zostawić subika, lajka i komentarz. No i dzięki za oglądanie. Cześć!